Witajcie, moje drogie skorpiony. Słuchajcie, zrobimy sobie dzisiaj takie czytanie od 27 do 2 lutego. Zobaczymy, co karty nam mogą podpowiedzieć, co mogą przynieść dobrego, a na co ewentualnie trzeba by było zwrócić większą uwagę. Wiadomą sprawą jest to, że to czytanie nie będzie rezonowało ze wszystkimi osobami spod znaku Skorpiona, ale miejmy nadzieję, że to, co dobre, spotka większość, tak? To zaczynamy. Słuchajcie, wychodzi na to, że taką myślą przewodnią tego przyszłego tygodnia będzie Królowa Denarów, tak? Czyli Królowa Denarów to jest osoba władcza. Na pewno ten tydzień będzie skierowany na kwestię pieniędzy, więc może się okazać, że w przyszłym tygodniu podejmiecie decyzję odnośnie jakiegoś projektu, tak, żeby zrealizować jakiś projekt. I w tym projekcie, znaczy przy zdecydowaniu o tym projekcie może właśnie pomóc Wam taka dojrzała kobieta, tak? Kobieta na stanowisku, kobieta, która ma tą mądrość życiową, doświadczenie, tak? I myślę, że jest profesjonalistką w tym, co w tej swojej dziedzinie, tak? Ale zobaczymy, co będzie dalej. No i tutaj na pytanie, co Was może dobrego spotkać, to jest w ogóle jakiś taki bardzo kobiecy tydzień, tak? Będzie. Co dobrego Was może spotkać? A tutaj mamy, słuchajcie, kartę cesarzowej, czyli znowu kobieta. Kobieta atrakcyjna, kobieta stanowcza, kobieta przedsiębiorcza, więc ja bym stawiała na to, że po prostu chodzi o to, że to będzie dotyczyło jakiegoś projektu, tak? Jakiegoś projektu, w którym będzie brała udział jakaś grupa osób. Co Was zasmuci? No i znowu kobieta. Tylko tym razem królowa buław. Słuchajcie, tu może być taka sytuacja, że ktoś będzie chciał w realizacji tego planu przeszkodzić.
Tak? Dlatego, że to jest królowa buław, czyli działanie. Może być taka sytuacja, że ta kobieta będzie starała się wprowadzić jakąś intrygę do tej całej sytuacji. Bo znowu, co na pytanie, co z poprzednich tygodni, mamy sąd Boży. Czyli wychodzi na to, że wybierzecie to, co dobre, zostawiacie to, co złe za sobą. Tak? Czyli będzie informacja, że nie wszystko złoto, co się świeci i że część będzie trzeba jednak od siebie odsunąć. I wtedy, jak rozgraniczycie to, co dobre, od tego, co złe, co wam służy, tego, co wam nie służy, wychodzi na to, że w karcie pracy mamy czwórkę buław, czyli wielka radość, jakiś wyjazd może za miasto, może jakaś delegacja, podpisanie jakiegoś nowego intratnego kontraktu, tak, może jakiś awans, może i tym samym podwyżka. Tylko po prostu chodzi o to, że w tą całą sytuację jest zamieszane za dużo kobiet. Tak? I słuchajcie, bo jeśli chodzi o miłość, no to tutaj mamy ósemkę mieczy. Czyli wychodzi na to, że jest bardzo dużo spraw do przemyślenia. Tak, jest bardzo dużo spraw do przemyślenia, z którymi wy tak naprawdę nie jesteście w stanie sobie poradzić. Bo jeśli chodzi o podsumowanie tygodnia, mamy pustelnika, czyli karta pustelnika znowu podpowiada nam, że żeby to rozwiązać, to wy po prostu musicie podejść do tego z rozumem, tak? Nie możecie podejmować decyzji emocjonalnie, bo wtedy z tego nic nie wyjdzie. A co nam tarot podpowie? Proszę bardzo, tu mamy siódemkę monet. Czyli tak jak powiedziałam, ten przyszły tydzień jest bardzo, będzie związany z pieniędzmi, jest bardzo duża szansa na pozytywne podjęcie pozytywnych decyzji i na realizację projektu, nad którym powiedzmy w tej chwili pracujecie. I jeżeli podejmiecie odpowiednie decyzje, to w tym momencie po zrealizowaniu tego projektu będziecie chcieli troszeczkę odpocząć. Tak. Ja myślę, że to czytanie jest bardzo Bardzo sympatyczne i ono skłania do myślenia, tak? Dlatego, że jest tu trochę zawiłości, ale jeżeli zamiast emocjonalnie podejdziecie do tego intuicyjnie, to macie szansę z każdej tej niejasności wyjść tak pozytywnie, żebyście byli zadowoleni i żeby, jak to brzydko powiem, piłka była po waszej stronie. Słuchajcie, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że podobało się Wam czytanie. No i zapraszam do kolejnego.